Hej, dziś będziemy gracować por. No, pora to tutaj nie widać za bardzo, ale zaraz zobaczymy. Por, por, por. No dobrze, bierzemy się za gracowanie. Por troszkę mniej zarósł niżeli seler. Gracujemy szybciej. Widzę, że niektóre się nie poprzyjmowały. Przeważnie jarmucha jest w tym porze, widzę. Trochę później było sadzone niż selery, to zielsko jest trochę mniejsze. Graczką jak się przejedzie, jak jest miękko, to moment wydziobany. No i to tak wygląda gracowanie w porze. W porze nie poszło nawet tak najgorzej. Zaraz pokażemy, jak wygląda już ogracowane. Jeszcze chwilkę.
O. No i teraz to wygląda tak ogracowane. Tu już widać, że są pory. Tak wygląda pole po zrobieniu. Gdzieniegdzie się oczywiście zostawiło zielsko, jak zawsze. No ale już areał widać, że obrobił. Widzę, że glancie tego zielska się opuściło. No ale już to człowiek nie wszystko zobaczy. Jeszcze jakie duże. Ślepy człowiek. Także tak to wygląda, jak się obrobi, to już w miarę dobrze wygląda. Chociaż gdzieniegdzie widzę, że naprawdę dużo tego zielska się zostawiło. Dobrze, następnym razem się przejdzie jeszcze raz. Że nie jest źle. Ważne, że widać rydlinki. Także por obrobiony z grubsza. Następnym razem się ogracuje jeszcze raz, później pewno jeszcze raz. Także dziękuję za oglądanie. Hejka.